Jak tworzą się zmiany zwyrodnieniowe? Czy zmiany zwyrodnieniowe bolą? Jaki związek ze zmianami zwyrodnieniowymi ma wątroba czy cukier? Tomasz Paprzycki, czakalaka_osteo. Razem z Kleofasem zapraszamy na odcinek poświęcony zmianom zwyrodnieniowym. Panie, jakie pan ma tu zwyrodnienia! To kolano wygląda, jakby miało 120 lat. Osteofity jak kalafiory, tu chrząstki praktycznie nie ma. Nic dziwnego, że to kolano pana boli. Tego typu zdania słyszało wielu moich pacjentów i z gabinetu takiego specjalisty wyszli o wiele bardziej chorzy i z większym bólem. I oczywiście z terminem operacji umówionym na za 5 czy 6 lat. Zmiany zwyrodnieniowe dotyczą wielu tkanek, głównie kości. I są to różnego rodzaju zniekształcenia, zmiany kształtu kości. Tak zwane osteofity, czyli wyrośla kostne. Jest to kość, która nabudowała się nie w tym miejscu, co trzeba. Kości rosną pod wpływem nacisku i w miarę życia, funkcjonowania, uprawiania różnych sportów, kiedy nasze kości dostają bodźce pod różnymi kątami, zaczynają sobie powoli, powoli narastać. Ten proces na szczęście trwa bardzo długo, ale w efekcie każdy z nas, jedni troszkę wcześniej, inni troszkę później, będzie miał zmiany zwyrodnieniowe kości. I uwaga, u większości z nas te zmiany nie będą dawać objawów, nie będą boleć, to nie będzie nasz główny problem. Są to naturalne procesy starzenia. Nasze kości są bardzo słabo unerwione, między innymi dlatego te zwyrodnienia zazwyczaj nie bolą. To, że kość zmieni swój kształt, zazwyczaj będzie skutkowało tym, że będziemy troszkę sztywniejsi, będziemy mieli mniejszy zakres ruchu. I może to pośrednio wpłynąć na jakieś bóle, ale zazwyczaj nie jest to główną przyczyną. Zmiany zwyrodnieniowe mogą dotyczyć nie tylko kości, ale na przykład chrząstki stawowej. Chrząstka stawowa nie jest w ogóle unerwiona i tam nie będzie już osteofitów, tylko chrząstka po prostu albo staje się coraz cieńsza, ściera się, albo dochodzi w niej do ubytków, które są zaklejane taką chrząstką włóknistą albo taką tkanką, która przypomina klej. I ona już jest jakościowo gorsza niż nasza oryginalna chrząstka szklista. Zmiany zwyrodnieniowe mogą dotyczyć dysków, naszych krążków międzykręgowych. I tam najczęściej to, co czytamy na wynikach różnych rezonansów, dochodzi do dehydratacji. Dehydratacja to jest zmniejszenie ilości wody. Dyski dobrze uwodnione są po prostu grubsze, a w miarę jak tej wody jest coraz mniej, one stają się cieńsze. Dlatego później czytamy na przykład na rentgenach zwężenie przestrzeni międzykręgowych. Jeżeli dyski są cieńsze, to dwa kręgi zbliżają się do siebie, ta szpara będzie cieńsza. A na rezonansie, gdzie widać dyski, bo rentgen pokazuje tylko kości, będzie widoczna dehydratacja samych dysków, że krążki są po prostu cieńsze. Ale to nie oznacza od razu, że one przez to bolą i to daje objawy. Po prostu są cieńsze. Zmiany zwyrodnieniowe mogą dotyczyć też ścięgien, więzadeł. Tam z kolei mogą powstawać entezofity, takie małe zwapnienia. I to także może sprawić, że to ścięgno wtedy będzie bardziej podatne na urazy, będzie troszkę sztywniejsze, ale nie oznacza od razu, że to boli. Największy problem ze zmianami zwyrodnieniowymi jest taki, że je bardzo ładnie widać na obrazkach, na rezonansie, na rentgenie, na USG.
Tam to pięknie widać. Jeżeli ktoś przychodzi z bólem kręgosłupa do specjalisty, pokazujemy rezonans, a tam dehydratacja, zwyrodnienia, to tacy specjaliści często łączą tylko te dwie kropki. Ból, a na rezonansie wyszły dehydratacje. No to mamy winnego. Łączymy te dwie kropki, nie patrzymy na wszystkie inne rzeczy. A jeżeli widziałeś mój filmik o przyczynach bólu w odcinku lędźwiowym, to wiesz, że jest ich pełno. Może być przyczyna mięśniowa, więzadłowa, powięziowa, stawowa. Może to być ból rzutowany, może od jelit, może od innego narządu. Ale niestety często w gabinecie specjaliści nie mają tyle czasu, więc muszą jak najszybciej połączyć jakieś kropki, a najłatwiej jest połączyć to, co widać, te zwyrodnienia. To samo dotyczy kolana, to może wyjść ta chondromalacja, mogą wyjść jakieś zaburzenia chrząstki, że jest cienka, że tam są jakieś ubytki. No a kolano boli, no bo może być tak samo jakiś problem mięśniowy, czy inny, czy przepływowy, czy może żylny, czy limfatyczny, czy jeszcze inny. Ale ewidentnie widać zaburzenia chrząstki i to na pewno to. Tym bardziej, że na to można zalecić zastrzyki. Miałem bardzo wiele ciekawych historii z gabinetu, jeżeli chodzi o pacjentów z bólem zwyrodnieniowym kolana. Najbardziej pamiętam pana Jerzego, którego rezonans wyglądał właśnie tak, jak mówiłem na początku, tam kalafiory, zwyrodnienia, chrząstki praktycznie nie było. Zakwalifikowali go do operacji endoprotezoplastyki stawu kolanowego, no ale niestety, czy stety, termin był za 4-5 lat. I przez ten czas pan Jerzy niestety trochę podupadł na zdrowiu kardiologicznie. Zaczęło mu niedomagać serce. A z sercem to już nie ma żartów, dlatego dostał bardzo takie rygorystyczne zalecenia dietetyczne odnośnie aktywności regularnej, fizycznej, odnośnie snu. I pan Jerzy bardzo ostro się za siebie wziął i schudł kilkanaście kilo, i regularnie pływał, i jeździł na rowerze, i się wysypiał, no bo czego się nie robi dla wnuków. Jego zdziwienie było bardzo duże, gdy po roku takiej rygorystycznej pracy nad sobą ból kolana zmniejszył się o 80% i ustabilizował się na takim poziomie, który właściwie go zadowalał, no bo coś tam go czasem zakuło, ale mógł chodzić, mógł się ruszać, nie narzekał. Zrobił sobie jeszcze raz rezonans tego kolana i wyszło mu dokładnie to samo, co było. Zwyrodnienia, tam ta chrząstka praktycznie nie istniała i tak dalej. Ale wystarczyło zmienić te podstawowe rzeczy, wziąć się za siebie i nagle ból kolana zmniejszył się bardzo wyraźnie. I takich przykładów z gabinetu miałem bardzo dużo. Zmiany zwyrodnieniowe praktycznie nie są do cofnięcia tych osteofitów, no nie da się dietą czy jakimś ruchem wyleczyć. Praktycznie zostaje leczenie operacyjne. Ale leczenie zwyrodnień, żeby je likwidować, no nie powinno być celem samym w sobie. Zatem z tej historii możemy wyciągnąć kilka ciekawych wniosków. Zmiany zwyrodnieniowe, nawet jeżeli są, nie muszą dawać objawów. Po drugie, zanim zdecydujesz się na operację jakiegoś stawu, bo wygląda bardzo źle, zwyrodniale, jest cały szereg innych rzeczy, które możesz wdrożyć. Może uda się tej operacji uniknąć. Tylko jest potrzebna bardzo rygorystyczna praca nad sobą. Po trzecie, leczenie obrazków, wyników rezonansu, rentgena, USG, bez patrzenia na pacjenta, na człowieka, to średni pomysł. Czwarty wniosek. Kardiolodzy czasem mogą pomóc wyleczyć Twoje kolano. Oczywiście operacja czasem jest nieunikniona, jeżeli każdy krok sprawia ból. Dotyczy to czy biodra, czy kolana, czy stopy, tam często chodzi o haluksy. Jeżeli paluch jest już pod takim kątem, że nie można postawić kroku, kolano kuje, biodro, kość udowa, która tam jest, tworzy staw biodrowy. Ona powinna być taka kulista. Z wiekiem staje się coraz bardziej taka jak sześcian, kwadratowa. Może wtedy przy każdym kroku dawać ból. I mimo zmiany diety, zmiany aktywności fizycznej, jakiejś fizjoterapii, ćwiczeń, jeżeli nic nie pomaga, operacja czasem jest nieunikniona. Dla mnie jako osteopaty taka informacja, że ktoś ma zwyrodnienia, była pewnym dodatkiem i patrzyłem na to, w jakim wieku jest pacjent. Jeżeli ktoś miał duże zwyrodnienia, miał 60-70 lat, no to twierdziłem, że to adekwatne do wieku i nie szukałem głównej przyczyny jego bólu w tych zwyrodnieniach, tylko szukałem gdzie indziej. Na zwyrodnienia zawsze można zwalić winę i faktycznie, jeżeli nic innego nie pomogło, no to zostaje wniosek, że może faktycznie, no to już jest tak zwyrodniałe, że już nic nie pomoże. Ciekawymi przypadkami były osoby młode, 20-30 lat, które przychodziły z dużymi zwyrodnieniami i tu już była czerwona lampka w głowie i pytanie, co poszło nie tak. Okazuje się, że zwyrodnienia szybciej tworzą się u osób, które w młodym wieku, kiedy na przykład jeżeli chodzi o kręgosłup, kręgosłup rósł intensywnie między tym 12, 13, 15 rokiem życia, albo uprawiały sport wyczynowy, a jeszcze najgorzej jakieś kulturystyczne, jakieś związane z dźwiganiem dużych ciężarów, albo miały ciężką pracę fizyczną, na przykład jakieś sezonowe prace przy zbiorze jakichś owoców czy warzyw, albo dotyczyło to dzieci, które pomagały rodzicom na wsi, na przykład przy żniwach. U takich osób mogą zmiany zwyrodnieniowe rozwinąć się szybciej i szybciej dochodzi do aktywnych dyskopatii. Ciekawym przypadkiem opisanym przez naukowców była dziewczyna 20-letnia, która zgłosiła się do lekarza z bólem pleców i jak zrobili jej rezonans kręgosłupa, okazało się, że ma zmiany zwyrodnieniowe jak 80-latka. Więc zaczęto drążyć temat i okazało się, że kiedy miała 2 lata, to napiła się jakiegoś środka do czyszczenia rur, jakiegoś coś typu kret i bardzo mocno uszkodziła sobie wątrobę. Ona praktycznie otarła się o śmierć. Między innymi ten przypadek przyczynił się do odkrycia powiązań mocnych pomiędzy wątrobą a zmianami zwyrodnieniowymi. To są dosyć skomplikowane szlaki metaboliczne, ale okazuje się, że osoby, które nie dbają o wątrobę, przesadzają z cukrem, przesadzają z alkoholem, przeszły jakieś zapalenia wirusowe, na przykład wątroby, przesadzają z lekami, biorą bardzo dużo leków, także będą miały tendencję do szybszego tworzenia się zmian zwyrodnieniowych kości. Kolejna rzecz bardzo, bardzo ciekawa, to jest powiązanie tworzenia się zmian zwyrodnieniowych z cukrem. Mamy taki hormon w naszym ciele, który jest wytwarzany przez komórki kościotwórcze, nazywa się osteokalcyna. Osteokalcyna wzmaga obrót kostny, czyli jakby nasila procesy tworzenia się nowych komórek kostnych. Ale jedną z takich największych mocy Osteokalcyny jest to, że potrafi uwrażliwić na nowo receptory naszych komórek na insulinę. A to oznacza, że osoby z insulinoopornością, czy z cukrzycą typu drugiego, osoby, które przesadzają z cukrem i receptory naszych komórek już przestają reagować wtedy na insulinę, mają bardzo często podwyższony poziom osteokalcyny, która próbuje ratować jakąś tą sytuację, ale przez to szybciej dochodzi do zmian zwyrodnieniowych i tutaj nie tylko kości, bo mocno cierpią na tym ścięgna, a w zasadzie miejsce, gdzie ścięgno mięśnia przyczepia się do kości. I są trzy takie miejsca, które najczęściej na tej sytuacji cierpią. Jest to miejsce przyczepów ścięgien do kości piętowej, do guzowatości piszczeli i do kości łonowej. A te problemy nazywają się ostroga piętowa, kolano skoczka i pubalgia. Oczywiście nie jest to jedyny problem, że należy odstawić cukier i już wtedy wszystkie te trzy problemy znikną. Ale jeżeli cierpisz na któryś z tych problemów, to jednym z ważnych elementów będzie odstawienie cukru. Oprócz odstawienia cukru i dbania o swoją wątrobę, zapobieganie zwyrodnieniom polega jeszcze na kilku innych bardzo podstawowych rzeczach. Zmiany zwyrodnieniowe tworzą się wolniej, jeżeli stawy są dobrze odżywione, jeżeli krew tam dobrze przypływa i odpływa. Zatem regularny ruch. Jeżeli chcesz przyspieszyć u siebie zmiany zwyrodnieniowe, to po prostu przyjmij pozycję siedzącą i cały dzień się nie ruszaj. Najlepiej jeszcze nie zmieniaj pozycji, bo wtedy nacisk będzie ciągle w tym samym miejscu i w zależności od tego, jak siedzisz, niektóre miejsca w Twoich kościach będą po prostu wtedy narastać troszkę szybciej. Czyli albo ta sama pozycja, albo powtarzanie ciągle tego samego ruchu, kiedy pracują ciągle te same mięśnie i ciągle jest nacisk też tylko w tych jednych określonych punktach. Czyli regularna aktywność fizyczna, częsta zmiana pozycji. Najlepiej ta aktywność niech będzie zróżnicowana. Trochę rower, trochę pływanie, trochę bieganie i tak dalej. I druga bardzo ważna rzecz to jest odpowiednie nawodnienie organizmu. Zdrowa, elastyczna tkanka jest odpowiednio nawodniona. U każdego z nas z wiekiem dojdzie do tej dehydratacji, o której wspomniałem. To nie tylko dotyczy dysków. Z wiekiem wszyscy stajemy się coraz bardziej wysuszeni. Jak jest mało wody w naszym ciele, wiele procesów metabolicznych nie przebiega tak jak powinno i zmiany zwyrodnieniowe także będą tworzyć się szybciej. Dlatego dbaj o codzienne nawodnienie, unikaj alkoholu, który nas odwadnia. Będzie mi miło, jeżeli zostawisz komentarz, suba, łapkę w górę i widzimy się w kolejnym filmie.